Moikka, witam Was u mnie na Finnish Cafe. Dzisiaj jestem w lesie nad jeziorem, takim malutkim jeziorkiem w Hämeenlinnie. Tutaj za mną nawet narciarze jeżdżą na nartach biegowych, co jest bardzo popularne. Zaraz niedaleko znajduje się tor wyścigowy. A ja dzisiaj nagrywam pierwszego shorta chyba, bo chciałabym serdecznie podziękować bardzo za ten rok, gdzie jesteście ze mną na moich kanałach. Postaram się, jak mogę, żeby trochę przybliżyć życie w Finlandii, trochę o Finlandii poopowiadać, bo myślę, że to jest ciekawy kraj i cieszy mnie to bardzo, że jest coraz więcej chętnych do oglądania i zainteresowanych. Sprawdziłam przed chwileczką, że jest Was prawie 600 osób na YouTubie. No to jest coś, bo to ja sobie taki mały kanał niszowy otwarłam i naprawdę cieszyłam się z pierwszych paru osób, które zdecydowały się zasubskrybować i chcą słuchać o tej Finlandii i o tym, jak ja opowiadam o niej. No bo sobie tak opowiadam, ponieważ ja nie jestem jakimś szczególnie fantastycznym mówcą, ale lubię gadać po prostu i lubię o tym mówić, jak się tutaj żyje i pokazywać trochę Finlandię, bo może ona jeszcze nie jest taka do końca odkryta przez wszystkich. Więc oczywiście chciałabym bardzo, bardzo podziękować wszystkim, którzy śledzą ten mój kanał, którzy są ze mną, którzy komentują, subskrybują, a przede wszystkim moim patronom. To w ogóle naprawdę ogromny zaszczyt, że są osoby, które chcą wspierać ten mój kanał i to daje taką motywację, bo przyznam szczerze, że w tym roku były takie momenty, kiedy myślałam sobie, nie, już chyba odpuszczę, nie mam czasu, nie mam siły, ale potem myślałam, no kurczę, są ludzie, którzy mnie w tym wspierają i warto to po prostu robić dalej. Również w jednym z odcinków pan były ambasador wspomniał, żebym robiła to dalej i że to jest ważne to, co robię, więc fajnie taki komentarz też usłyszeć i daje to motywację i właśnie do dalszego nagrywania i działania. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za te wszystkie komentarze, za wszystkie subskrypcje i za patronom szczególnie serdeczne podziękowania. Mam nadzieję, że w nowym roku będziecie dalej ze mną i będzie was nawet więcej, bo wraz z rozwojem kanału rozwija się też, myślę, zainteresowanie po prostu Finlandią, która jest bardzo piękna i którą ja chcę pokazywać, bo tutaj mieszkam z rodziną od 10 lat, tutaj sobie żyjemy, tu jest nam dobrze, Tu się dobrze żyje i spokojnie, więc myślę, że warto szerzyć te informacje i to, jak tutaj w Finlandii życie biegnie. Dajcie znać, jakie tematy Was interesują. To jest mój Tedek, który właśnie chyba wpiernicza jakąś szyszkę, no ale on lubi te uroki natury i lasu. Wybraliśmy się na spacer, trochę skorzystać z tego słoneczka i z tej ładnej pogody, no i trochę pokazać Finlandii i nie tylko nagrywać w domu, ale może w przyszłym roku właśnie będzie więcej takich odcinków, w których będę opowiadała o życiu w Finlandii właśnie z różnych miejsc, gdzie spacerujemy. Dziękuję jeszcze raz, życzę Wam mega udanego Sylwestra, końcówki roku, a przede wszystkim dużo, dużo zdrowia i radości, i uśmiechu, i miłości w nowym roku 2025. Do zobaczenia u mnie na kanale. Pamiętajcie zasubskrybować, polubić i dajcie znać, co u Was słychać. Moikka!